No i jako pierwszy będzie wchodził prawdopodobnie na ten digital economy, będzie miał swoją cyfrową walutę. Dzień dobry. Cześć! Dzisiaj będzie o CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, czyli o walutach cyfrowych banków centralnych. Będzie też o Banku Rozrachunków Międzynarodowych, czyli o Banku Centralnym Banków Centralnych. Będzie trochę o walutach takich korporacyjnych typu Libra czy JP Morgan Coin. No i będzie finalnie o ALGORAND, czyli o tym, co ALGORAND ma wspólnego z CBDC, a ma sporo, bo budują właśnie rozwiązanie dla jednego z państw, które będzie walutą narodową bazującą na ALGORAND blockchainie. Zostańcie ze mną jak zwykle, tak jak wspomniałem, będzie trochę kontekstowo, a potem trochę bardziej platformowo. Zapraszam. No, na początek oczywiście przypomnienie, że moje informacje, no to nie jest porada inwestycyjna, to co tutaj zobaczycie, usłyszycie, to jest moje prywatne zdanie na temat rozwiązań opartych o kryptowaluty i blockchain, więc nie traktujcie tego w kategoriach porady, zgłębiajcie dalej to, co ja tutaj się z wami dzielę. Chętnie zobaczę w komentarzach jakieś uzupełnienia, pytania, natomiast no, róbcie swój rekonesans, zgłębiajcie, uczcie się tych technologii, wydaje mi się, że ta wiedza wam się przyda. No i nie inwestujcie w ten obszar więcej niż możecie stracić i to dosłownie, tutaj można stracić dużo, to jest jeszcze ciągle dziki zachód, więc naprawdę trzeba się na tym znać. Natomiast jeżeli chodzi o inwestowanie we własny rozwój, w zdobywanie wiedzy, no to wydaje mi się, że warto. Zaskakujące jest, jak mało mówi się o Banku Rozrachunków Międzynarodowych, czyli BIS, Bank for International Settlement. Jest to taki właśnie bank centralny banków centralnych, więc jeżeli macie wątpliwości w to, czy polityka monetarna na świecie no to jest tylko i wyłącznie wytwór danego państwa, no to sugeruję poczytać, pozgłębiać materiały na temat BIS. To nie jest wirtualna organizacja, to nie jest organizacja z teorii spiskowych. Można na jej temat znaleźć bardzo dużo informacji w internecie, w szczególności strona bis.org, mają też swój kanał na YouTubie. Natomiast jest to chyba najpotężniejszy bank na świecie, a jednocześnie bank, o którym się no, w zasadzie najmniej mówi, prawie w ogóle się o nim nie mówi, no i w zasadzie prawie nikt nie wie o jego istnieniu. No i czemu ja w ogóle o tym mówię? Mówię o tym dlatego, no bo w kontekście walut narodowych na blockchainie bank centralny banków centralnych, czyli bank rozrachunków międzynarodowych, wydaje mi się, że może mieć jakąś tutaj rolę. No i jeżeli właśnie wam się wydaje, że polityki monetarne poszczególnych państw, no to jest stricte indywidualna sprawa danego państwa, albo że ewentualnie tylko Fed ma na to jakiś tam wpływ dla niektórych krajów w ten czy w inny sposób, no to być może jesteście w błędzie. BIS ma tutaj bardzo dużą rolę i zresztą, <laughs> no tak jak mówię, to nie jest teoria spiskowa, sami się do tego przyznają, usłyszycie to od ich general managera Augustina Carstena. Wiele jest informacji na ten temat w wywiadach i napisanych, tak, czyli na ich stronie. Generalnie jest to bank, którego rolą jest koordynacja działań banków centralnych wchodzących w skład tej organizacji. W tej chwili jest ich 62, w tym Polska. Ustalanie jakichś spójnych zasad, no i stabilnej polityki monetarnej dla państw członkowskich. BIS został ustanowiony 17 maja 1930 roku. Tymczasowo miało to być, żeby pomóc w rozrachunkach po I wojnie światowej między Niemcami no a państwami poszkodowanymi. No ale tak się jakoś trochę przedłużyło i została ta organizacja, ta instytucja do dziś, no i jest najpotężniejszym bankiem centralnym świata, <laughs> tak naprawdę mającym wpływ no, na polityki monetarne, finansowe w zasadzie no, we wszystkich większych gospodarkach. Wśród państw członkowskich BIS-u jest ich 62 i ciągle to rozszerzają tamtego czasu. Jest Narodowy Bank Polski, jest Europejski Bank Centralny, jest Fed, jest Bank Kanadyjski. No generalnie <laughs> wszystkie ważniejsze gospodarki tam są. No i teraz spotykają się raz na 2 miesiące, właśnie żeby ustalać różne zasady związane z politykami finansowymi na świecie. Te obrady nie są jawne, nie wiadomo do końca, co tam jest dyskutowane. Jakieś raporty oczywiście powstają. Dużo można wyczytać na bis.org, mają fajne statystyki, można tam sobie popatrzeć różne właśnie zobowiązania państw względem siebie, więc no wydaje mi się, że ta organizacja ma tam jakąś swoją rolę, natomiast ma też potężną władzę na to, co się dzieje na świecie, w szczególności w świecie finansów, w świecie monetarnym. No i tak jak wspomniałem, zachęcam pogrzebania w ich zasobach, w szczególności Augustin Carstens, czyli ich general manager, daje sporo wywiadów. Jest też właśnie taki wywiad dla CNN, gdzieś go tutaj zalinkuję, gdzie stricte mówi o CBDC, czyli walutach cyfrowych banków centralnych, o blockchainie, o Libra Coin, ciekawy wywiad. Kilkanaście minut, warto to przesłuchać w całości. No generalnie z tego wywiadu dowiemy się od Augustina, że wszystkie banki centralne pracują obecnie nad swoimi walutami cyfrowymi. Dowiemy się, że no niekoniecznie jest to jakaś tam super sprawa na dziś dzień, bardziej w perspektywie 3-5 lat. Dowiemy się, że no raczej nie widzą tego na początek jako czegoś takiego na rynek retail, bardziej jest to potężna technologia do szybkich rozliczeń między bankami centralnymi. No i dowiemy się, że prawdopodobnie 2, 3, 4 banki centralne w bliższej przyszłości coś takiego spróbują, natomiast no, dla innych banków centralnych to jest trochę dłuższa podróż. No więc jeżeli ktoś jeszcze wątpi, czy w to, że banki centralne pracują nad swoimi walutami cyfrowymi opartymi o blockchain, no to General Manager Banku Rozrachunków Międzynarodowych mówi o tym jawnie, nie ukrywają tego w żaden sposób. Mówią też o tym, że spotkali się z Librą, że <laughs> jak dowiedzieli się o... To jest wywiad z listopada 2019 roku, więc już chwilę ma, natomiast tam wspomina o tym, że właśnie jak Libra ogłosiła swoje plany, no to to było dla nich bardzo kontrowersyjne i dało im do myślenia. <laughs> No i następnie też nastąpiło jakieś spotkanie właśnie z Librą i przedstawicieli BIS-u, czyli Banku Rozrachunków Międzynarodowych. Nie mówi, co tam ustalili, spotkanie było tajne, natomiast była dyskutowana jakaś kooperacja właśnie <laughs> między sektorem publicznym i sektorem prywatnym, tak to jakoś tam Augustin Carstens nazywa. No wywiad jest bardzo informacyjny, zresztą tych wywiadów jest sporo. Zachęcam, postudiujcie to sobie, żeby wiedzieć też, co się dzieje w kontekście właśnie walut cyfrowych narodowych. No bo myślę, że to jest przyszłość nieunikniona. Nie wiem, być może patrząc na to, że mamy bank centralny banków centralnych, czeka nas jakaś jedna duża globalna waluta za jakiś czas. Pogooglajcie, posprawdzajcie. Generalnie to, co tutaj mówię, wprowadzenie na temat Banku Rozrachunków Międzynarodowych jest, żeby wam trochę dać perspektywę na to, że świat finansów jest zglobalizowany dosyć mocno moim zdaniem. Jest scentralizowany, no i przez ten bardzo ładny budynek w Bazylei, w Szwajcarii <laughs> jest w ten czy w inny sposób kontrolowany czy koordynowany, jeżeli wolicie to tak nazwać. Więc waluty cyfrowe to jest rzeczywistość. No a że waluty cyfrowe dla banków centralnych to jest rzeczywistość, no to też ostatnio się dowiadujemy właśnie za sprawą Algorandu, no bo tutaj Republika Wysp Marshalla ogłosiła, że w tym roku będzie wprowadzać swoją walutę narodową bazującą właśnie na platformie Algorand. No i to moje długie wprowadzenie tutaj na temat Banku Rozrachunków Międzynarodowych Ich podejścia do właśnie walut cyfrowych jest po to, no moim zdaniem można to zrobić w sposób dobry i można to zrobić w sposób niedobry. To znaczy ja mam trochę obawy, że te waluty cyfrowe dla państw będą powstawały no, w sposób taki bardzo naruszający prywatność. Jeżeli wejdą faktycznie na ten rynek retail, no to no, ciężko jest to tak zrobić, żeby jakoś zachować w tym wszystkim naszą swobodę, tak? Znaczy obawiam się, że tutaj może być dużo większy wpływ na to, co można, co nie można. No może to są niesłuszne obawy. No w każdym razie to, co w tej chwili odbywa się, jeżeli chodzi o Wyspy Marshalla i wdrożenie rozwiązania waluty narodowej właśnie na bazie Algorand, wydaje mi się, że jest nie najgorsze. To znaczy tam są takie rzeczy, które być może mogłyby wyznaczyć jakieś trendy na przyszłość. No więc teraz trochę na ten temat. Wydaje mi się to mega ciekawa aplikacja, która po pierwsze szerzy adopcję, no po drugie chyba, nie wiem, czy nie będzie pierwszą implementacją waluty cyfrowej narodowej właśnie na blockchainie, otwartym publicznym blockchainie, więc trochę poopowiadam Wam o Wyspach Marshalla, o Republice Wysp Marshalla, bo kontekst tego jest ważny, żeby zrozumieć, skąd w ogóle pomysł na ich walutę narodową i dlaczego taka, a nie inna konstrukcja. No więc Wyspy Marshalla no to jest państwo wyspiarskie położone na Oceanie Spokojnym. Na samym środku w zasadzie Oceanu Spokojnego, nigdzie stamtąd nie jest blisko ani do Australii, ani do Chin, ani do Stanów Zjednoczonych. No w każdym razie jest to 1100 wysp, ponad 1100 wysp, które zamieszkuje 50 tysięcy mieszkańców, więc 50 osób na wyspę. <laughs> Pewnie niektórzy tam mają swoje indywidualne wyspy. No, te wyspy są rozciągnięte na obszarze ponad miliona kilometrów kwadratowych, a powierzchnia tych wysp no to 181 kilometrów kwadratowych, więc no nie są to za duże wyspy, ale no bardzo rozsiane. No więc to powoduje, że natura tego państwa jest taka mocno, mocno zdecentralizowana by default. Z racji tego właśnie, że te narody, ta ludność siedzi sobie tam po tych wyspach, rozproszona jest. No i oni tam się zajmują rybołówstwem, rolnictwem, uprawą, trochę jakimś rękodzielnictwem, no generalnie wszystkim, co tam da się zrobić tak w swoim małym ekosystemie. No i dodatkowo dostają 65 milionów dolarów ze Stanów Zjednoczonych w formie takiej pomocy rocznie. Posługują się jako walutą właśnie USD, czyli dolarem amerykańskim. Za chwilę powiem, dlaczego tak jest. Mają swój język marszalski, ale językiem urzędowym jest również język angielski. No więc takie całkowicie odizolowane państwo, być może gdzieś tam słyszeliście, ale ja nazwę słyszałem, ale tak naprawdę dopiero teraz zgłębiłem, co to za państwo i co tam się dzieje u nich. Jest to państwo, które było wielokrotnie kolonizowane, najpierw Hiszpanie, potem Niemcy, potem Japonia, no i ostatecznie Spod tutaj ciemiężu japońskiego wyrwali ich Amerykanie jakoś tam w latach powojennych. No i od tamtego czasu niestety przeprowadzali na tych terenach masę testów broni jądrowych. Było tam 67 zrzutów broni atomowych na odcinku 12 lat o potężnej sile rażenia, w szczególności w 1967 roku taka bomba pod jakimś tam kryptonimem Bravo została przetestowana, najpotężniejsza z nich wszystkich, która była porównywalna w sile 1000 razy mocniejsza siła rażenia od tej bomby, która spadła na Hiroshimę. To wszystko oczywiście pod przykrywką testowania broni bardzo wyniszczyło ten obszar. Ta ludność cierpi na te wszystkie choroby promieniotwórcze, rak i tak dalej. No to jest bardzo, bardzo dotkliwe do dziś dzień. No i stąd też między innymi te odszkodowania Stanów Zjednoczonych 65 milionów dolarów na rok, ale no to jest mało. To tak naprawdę nie da się przez to zreperować tych szkód w żadnym stopniu. No i choćby no ta turystyka tam siadła, no bo wyspy wyglądają bardzo ładnie, no ale nie wiem, czym tam chciał w tej chwili pojechać. No w każdym razie w 1979 roku spod tego powiedzmy opiekuństwa amerykańskiego te wyspy się wydostały, no i są od tamtego czasu niezależnym państwem, żyją sobie na tym obszarze. No dodatkowo mają jeszcze no taki problem, że są chyba najbardziej na świecie narażeni na tą zmianę klimatu, czyli podniesienie się poziomu oceanu o 2 metry spowoduje, że oni znikną. No bo średnia wysokość nad poziom morza tych wysp no to jest 2 metry. Więc jakiekolwiek tutaj roztapianie lodów i tak dalej, no to ich nie będzie i muszą sobie z tym jakoś poradzić. No dodatkowo przez tą zależność od waluty USA, no to zjadają ich właśnie te opłaty typu remittances rzędu 10%. To jest średni koszt, który muszą ponosić za te wszystkie transakcje, które dokonują za pośrednictwem tej bankowości elektronicznej. No więc mają dosyć, lekko powiedziawszy, przerąbane, <laughs> natomiast no, kraj jest super, tak po zdjęciach patrząc, tam jest bardzo, bardzo to ładnie wygląda. No niemniej będą próbować sobie z tym jakoś poradzić i ten swój system finansowy i gospodarkę postawić na nowo, no bo nie podnieśli się jeszcze po tych bombardowaniach. No i tutaj właśnie wchodzą ze swoją cyfrową walutą, która będzie budowana na Algorandzie. No i 10 września 2019 roku wypuścili white paper na właśnie taką walutę SOV od suwerenności. To będzie jej symbol. No i po przeanalizowaniu wielu różnych platform wybrali ALGORAND jako dostawcę platformy. No i to zostało ogłoszone 2 marca tego roku, 2020 roku. No i w tym roku również się już spodziewamy zaimplementowania tejże waluty dla Wysp Marshalla.
No i właśnie ciekawe w tym wszystkim jest to, że no ile się spodziewamy, że te wszystkie duże gospodarki, czy to europejskie, czy Ameryka, w jakimś momencie wprowadzą swoją walutę cyfrową na blockchainie, pewnie scentralizowaną, pewnie wcześniej uprzedzą ich waluty korporacyjne typu Libra, bądź JP Morgan Coin, bądź o zgrozo te wysiłki zostaną połączone i to będą waluty korporacyjno-rządowe. No ta przyszłość nas zapewne czeka. Być może będziemy mieć jedną globalną walutę, jeżeli Bank Rozrachunków Narodowych też wpadnie na taki pomysł, znaczy już wpadł, ale zaimplementuje go szybciej raczej niż później. No to czas pokaże, natomiast no, ja wierzę w to, że te pierwsze waluty cyfrowe, narodowe, no to będą właśnie takie małe gospodarki, które naprawdę tego potrzebują. No i wierzę, że to tam zostanie zrobione tak bardziej poprawnie, <laughs> może bliżej ducha decentralizacji. Przynajmniej no tak to wygląda, że ta waluta SOV robiona na bazie blockchainu ALGORAND, który jest otwartym, publicznym, będzie zachowywała część tych charakterystyk. Generalnie ma to być prawny środek płatniczy, a jednocześnie też store of value. Oni wybrali ALGORAND właśnie ze względu na to, że daje szybkość transakcji po w zasadzie zerowych kosztach, a jednocześnie jakby sama konstrukcja platformy umożliwia implementację tych wszystkich regulacyjnych rzeczy, no, które przy takich rozliczeniach wewnątrzpaństwowych i międzynarodowych będą też niezbędne. No, ALGORAND też daje no, niemalże natychmiastową finalność transakcji, co również przy rozliczeniach takich narodowych wydaje mi się, że jest featurem niezbędnym, więc wybrali ALGORAND, no i taka firma SFB Technologies będzie pomagać to wdrożyć, no i będzie zapewniać też warstwę związaną jakby z identity. No i tak to wygląda, że waluty będzie 24 miliony takich SOV coinów. Ona będzie podzielna na 100, czyli ta 1/100 SOV też będzie możliwa, natomiast do obiegu w sumie zostanie wprowadzonych 240 milionów SOVs. No i teraz jak to wygląda z punktu widzenia tych założeń? Waluta ta zakłada, że no, trzeba będzie przejść jakiś tam aspekt weryfikacji, natomiast on będzie zdecentralizowany, czyli żeby wejść w posiadanie takiej waluty, no to trzeba przejść, czy powstało taki SOV Trust Network, to są weryfikatorzy, którzy, oni będą rozproszeni, tak? To będzie zdecentralizowana organizacja, będzie kilkanaście organizacji, każdy swobodnie może wybrać, przez którą z tych organizacji przechodzi, w jakiś sposób tam się trzeba będzie wylegitymować. W rezultacie dostaniecie takie SOV ID, no i to SOV ID będzie was upoważniało do tego, żeby claim, żeby jakby dostać te SOV coiny. No więc powiedzmy privacy takie 50-50, ci weryfikatorzy mają jakby zapewnić oddzielenie tego waszego privacy od Stricte jakiejś scentralizowanej, nadrzędnej organizacji rządowej, która by to na bieżąco mogłaby kontrolować. Natomiast ad hoc takie kontrole, audyty oczywiście zapewne będą się odbywały. Wśród tych 24 milionów coinów, znaczy dla tych 24 milionów coinów przewidziana jest wbudowana, wprogramowana inflacja na poziomie 4%, niezmienialna. Wyspy Marshalla widzą inflację jako coś dobrego, stymulującego dla gospodarki, natomiast no, nawet w tym white paperze krytykują możliwość wpływania dynamicznego na wysokość inflacji przez narodowe banki, czy też samo państwo. No więc wyszli z tym konceptem 4% i każdy będzie dostawał, jakby ta inflacja będzie w ten sposób zastymulowana, za chwilę trochę więcej o tym powiem, że ten, kto posiada coiny, będzie dostawał sporą część tych nowo wytworzonych coinów corocznie. Więc też ciekawe podejście. W szczególności no to te 4% rozbija się tak, że 3% z tych 4% dostaje posiadacz coina, jakby ten fragment inflacyjny dostaje posiadacz coina, 0,75% dostaje block producers, czyli ci związane jakby za zapewnienie infrastruktury, za weryfikację bloków i transakcji, a 0,25% z tego przyrostu inflacyjnego dostają ci Trusted Verifiers, ten Trusted Network, który zapewnia tą warstwę identity. No więc gro 3% idzie do posiadaczy coinów. No i teraz posiadaczem coinów mogą być no, każdy. To jest przede wszystkim będzie prawny środek płatniczy dla obywateli Wysp Marshalla, natomiast każdy również może się nawet w tej chwili zapisać. Trwają zapisy na dystrybucję tych coinów i to się zapewne, tak jak wspomniałem, odbędzie jeszcze w tym roku. No i teraz te 24 miliony SOV coinów tej waluty narodowej cyfrowej, jakiej to ulegnie dystrybucji? Połowa z tego pójdzie do Republiki, czyli do rządów Wysp Marshalla. 30% zostanie przeznaczonych na rozwój cyfrowej ekonomii, tak by ten kraj stanął na nogi. 10% pójdzie na, w zasadzie jakby to sumować, to około 20% pozostałe pójdzie na rozwój i utrzymanie samego protokołu, samej infrastruktury wokół tego protokołu zaufania i jakby infrastruktury związanej z utrzymaniem tejże waluty. Natomiast wracając jeszcze na chwilę do tych 50%, które idzie do Republiki, czyli te 12 milionów coinów w sumie pójdzie do Republiki, no to połowa z tego trafia na taki fundusz zaufania, czy fundusz jakiś tam, no taka rezerwa powiedzmy, która będzie zakładam, że gdzieś tam w budżecie państwowym. 10% z tego Co trafia do Republiki z tych 50%, 10% trafia na walkę z tym climate change, czyli z poradzeniem sobie z podtapianiem tejże republiki, tych wysp poprzez no, postępujące ocieplenie na Ziemi. 20% pójdzie na walkę z tymi skutkami ubocznymi po tych próbach nuklearnych, z jakimś tam oczyszczeniem klimatu, być może pomocą ludności. No i 20% będzie przeznaczonych dla ludzi, jakby zostanie to rozdane ludziom, którzy zamieszkują te wyspy. No więc taka jest zakładana ta dystrybucja dla tych coinów. No i to jest moim zdaniem ciekawe podejście. Widać w tym, że będą tam fundusze na takie realne problemy, najważniejsze, zmiana klimatu i te problemy środowiskowe. Będzie pula dla narodu, będzie pula dla rządu na fundusz jakiś awaryjny. Ciekawe jest przede wszystkim to, że no, będzie tutaj ta zafiksowana inflacja. Ciekawy jest też sam model governance. No to jest taka semi decentralizacja, powiedziałbym. Tutaj się możecie wczytać w white paper. W ogóle no, niesamowicie <laughs> interesujące jest to, że taka waluta narodowa ma swój white paper i można się zapisywać na takie ICO czy na dystrybucję tych tokenów, jeżeli przejdziecie ten proces weryfikacyjny. No bo tam gdzieś w ramach tego funduszu republikańskiego, no to część jest też przeznaczona jakby dla inwestorów, dla osób z zewnątrz, które chcą wejść w tą walutę i być może jakoś się też zaangażować. No, każdy, rozumiem, że nie ma tutaj ograniczeń, może też się zapisać na tą wczesną dystrybucję tego tokena. No w każdym razie, jeżeli chodzi o ten governance, no to tak jak powiedziałem, on jest semi zdecentralizowany czy scentralizowany. Będzie kilkanaście różnych jednostek, które będą uczestniczyły w zarządzaniu tą platformą. Ewentualne zmiany będą musiały przejść przez i tych weryfikatorów, i ten development fund, tam będzie kilkanaście osób, które będą wchodziły w jego skład, i przez jakiś tam administrative authority, czyli jakieś administracyjne władze w ramach tego państwa i ci weryfikatorzy, którzy jakby tworzą tą platformę, tą część ID tej platformy, będą w tym uczestniczyć. No i jeszcze jakiś zaanonsowany oversight, tak, appointed organizer, który będzie całościowo za to odpowiadał. W każdym razie kilka różnych grup. Nie wczytywałem się w to aż tak detalicznie, pewnie najważniejsze będzie zobaczyć, jak to zostanie zaimplementowane docelowo. No, jest kilkanaście różnych grup składających się na kilkanaście różnych osób, które zarządzają całym governance'em. Nie jest to w każdym razie w rękach rządu czy banku centralnego, który mówi, że ma być taki siak i zmieniamy to. Tak to wygląda w teorii przynajmniej na tą chwilę. W praktyce no myślę, że zobaczymy już w tym roku. No i teraz Ta ich waluta tak naprawdę ma im pomóc w tym, no masa ludzi tam tak naprawdę oni są unbanked, tak, oni nie mają swoich kont bankowych, jest tam w jakiejś mierze barter, w jakiejś mierze posługują się swoimi, znaczy tą walutą amerykańską, więc to ma im pomóc rozwiązać te problemy, ma im pomóc rozwiązać problem tych opłat transakcyjnych międzynarodowych w postaci 10%, no w zasadzie okradania. Ta waluta ma im też pomóc pozyskać jakieś fundusze z zewnątrz na rozwój tego kraju. Jest łatwo używalna, ma im dać też ten digital ID, no bo też mają w tej chwili problem w ogóle z jakąkolwiek taką identyfikacją, więc no, to jest kraj, który się dopiero rozwija. No i jako pierwszy będzie wchodził prawdopodobnie na ten digital economy, będzie miał swoją cyfrową walutę. Dzień dobry. Nic się nie stało. Okej. No, <laughs> mała przerwa techniczna. No ale ja już tak zmierzam do końca, tak naprawdę. Co chciałem jeszcze powiedzieć w tym momencie jest, że dzisiaj, jeżeli mi się to uda dzisiaj wypuścić, a wygląda, że tak, czyli 7 maja o 14:15 jest webinar zorganizowany z firmą SFB, czyli z implementatorami tego rozwiązania, z Algorand Foundation, czyli Algorand, ta część związana z finansową częścią Algorandu i Algorand Inc., czyli ta część implementacyjna Algorandu, bo Algorand też ma swoje dwie organizacje, o tym za chwilę powiem. Więc w każdym razie Algorand i SFB, dzisiaj webinar, zapraszam. Linki dam w opisie pod filmem. Myślę, że warto się podłączyć, posłuchać. Jest szansa, że to będzie pierwsza waluta narodowa na blockchainie taka prawdziwa, kryptowaluta z jakimiś tam aspektami decentralizacji. Wiem, że Barbados też celuje w ten rok. Nie wiem, kto będzie pierwszy, czy Barbados, czy Wyspy Marshalla. <clears throat> Natomiast jeżeli ten temat Was interesuje, no to zachęcam do webinaru. Zachęcam też z tego względu, że po webinarze zrobię konkurs, do wygrania będzie koszulka, natomiast tym razem nie będzie taki konkurs tuż, tuż po webinarze. Po prostu zrobię osobny film, w którym dam pytanie dotyczące webinaru, no i osoba, która najpoprawniej odpowie na to pytanie, dostanie koszulkę, tak jak poprzednim razem to miało miejsce, koszulkę Algorandu, którą sobie będziecie mogli wyklikać i przyjdzie do Was prosto z Bostonu. Więc jeżeli interesuje Was technologia Algorand, bądź jeżeli interesuje Was tematyka CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, jeżeli Was interesuje to, co się dzieje w szerszym świecie digitalizowania właśnie walut narodowych, wydaje mi się, że jest to dobre miejsce, żeby posłuchać no prosto z frontu, jak to się tam odbywa. Dodatkowo być może będziecie mogli wygrać koszulkę.
Na koniec jeszcze dodam tyle, że przypomnę o tym, że trwają programy, do których Was zachęcam, w których możecie się zaangażować w sam ALGORAND, czyli jeżeli chcecie, no może nie budować swoją walutę narodową, ale zbudować jakąś inną platformę, no to z tego funduszu 250 milionów ALGO tokenów jest do przyznania. W sumie taką pulę ALGORAND przeznaczył na programy grantów, na różne ciekawe projekty, które będą wykorzystywały platformę ALGORAND. Można o to aplikować, dajcie znać mi, albo możecie się odezwać do Algorandu, jeżeli wolicie w ten sposób. Ja Was mogę też pokierować. Jeżeli chcielibyście Wy bądź Wasza firma w jakimś stopniu z tego skorzystać, jest taka możliwość. Trwają też te programy ambasadorskie, czyli możecie zostać ambasadorem i pomóc mi rozwijać społeczność i tutaj tematykę Algorandu w Polsce. I to zarówno jako taka osoba techniczna, jak i nietechniczna, to są dwie możliwości wejścia, więc odzywajcie się, jeżeli ktoś jest zainteresowany. A jeżeli jeszcze nie jesteście zainteresowani żadną z tych rzeczy, no to jest taki program referencyjny, gdzie po prostu dołączacie do społeczności ALGORAND. Za to też można jakieś tam punkty zdobyć, wymienić je potem na koszulki, inne gadżety, a nawet w rezultacie spotkać się z przedstawicielami Algorandu. Też dam link poniżej, zresztą zrobię o tym osobny film. Jeżeli wy bądź wasze osoby z otoczenia chciałyby dołączyć gdzieś tam do obiegu informacji Algorandu, no to taki program powiedzmy na rozgrzewkę też jest możliwy. Powiedziałbym, te programy ambasadorskie to jest krok kolejny, a te programy grantów finansowych dużych to jest krok trzeci. Więc jeżeli myślicie o którymś z tych kroków, no to być może ten krok pierwszy, tutaj gdzieś go zalinkuję, jest najlepszy. Na początek dostaniecie jakieś tam punkty, jakieś tam gadżety, jeżeli zdobędziecie jakąś dodatkową, dostateczną ilość punktów, a jednocześnie zaczniecie zdobywać wiedzę i być może na jakimś etapie się zdecydujecie na szerszą pomoc dla Algorandu. Projekt, ja nie ukrywam, jestem w niego zaangażowany w formie budowy społeczności tutaj w Polsce, ale ja się angażuję tylko w te rzeczy, w które wierzę, a wierzę w ten projekt. Wydaje mi się, że robią te rzeczy naprawdę fachowo, rzetelnie i warto im pomagać. Moim zdaniem warto pomagać tym sensownym projektom, które budują coś sensownego, a ALGORAND moim zdaniem do takich należy. Komentarze, łapki, zachęcam, komentujcie, pytajcie, klikajcie w ten film w jakiejkolwiek formie na koniec. To mi pomoże w tym, żeby wzrastać ten kanał YouTube, nakarmić algorytmy YouTube'a. Ten film dotrze dzięki temu do większego grona osób. No dobrze, na dziś to tyle. Jest wcześnie rano, więc lecę zmontować ten film, żebyście zdążyli go zobaczyć przed webinarem z Wyspami Marshalla.